No dzisiaj jest zupełnie inaczej niż wczoraj. Ciemne chmury nad Nygusem, dwie wędki na trupka zarzucone. Witam Was ponownie. Dalej poluję, przed chwileczką przyjechałem, osiemnasta trzydzieści. Ciemno, szaro i ponuro. Mam nadzieję, że jeszcze coś widać. Moja miejscówka na schodkach zajęta. W ogóle dzisiaj sporo wędkarzy nad wodą, więc musiałem tutaj usiąść. Chociaż tu, kiedy jest wiaterek, wieczorem robi się naprawdę chłodno, ponieważ tutaj ciągnie normalnie jak tirówka bułgarska. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Moja matula przyjechała, także jeździ do babci do domu opieki. Do mojej drugiej babci przyjechała córka. Także mam teraz troszeczkę laby. Spróbuję złowić jakąś fajną rybę dla mojej mamuśki. Może w końcu się uda. Słuchajcie, dzisiaj taki temat, że bardzo się cieszę, że wreszcie mam to za sobą. Nygus, ale co masz za sobą? Mam za sobą te lata, kiedy uganiałem się za pękniętymi jeżami, kiedy miałem stale płonący korzeń. Tak, może was to zdziwić, ponieważ często piszecie w komentarzach: Nygus, ty tylko o tych kobietach, jeżach i tak dalej. Ja mówię, co było kiedyś, jak było kiedyś. Teraz na szczęście już tak nie mam. Dlaczego na szczęście? Ponieważ z tego powodu wiecznie miałem jakieś fochy, problemy. Człowiekowi kiedy się chciało, kiedy był młody, przymykał na wiele rzeczy oko. Wiadomo, kochanie, wszystko fajnie, fajne masz kształty, chodźmy, bara, bara, riki, tiki i się zapominało o wszystkich innych rzeczach, nawet o tych, które ci przeszkadzały. Ważniejsze było, że miała tyłek w kształcie gruszki i fajne cycuszki, że tak powiem. No i przez to człowiek często pakował się w tarapaty, cały czas gonił za nimi. I na szczęście teraz już troszeczkę sobie usiadłem na tyłku, mam święty spokój, nie mam takiego wielkiego popędu. Nie mówię, że jakby się jakaś fajna pojawiła, pewnie, ale jak nie mam nikogo obok siebie, kto by mnie kręcił, to raczej o tym nie myślę. To już nie są te lata, że na widok jakiejś panny w opalaczach, na plaży, Korzeń płonął, sam się podnosił. Słuchajcie, coś wam powiem, ponieważ wielu pisało mi w komentarzach: Nygus, nie masz dzieci. No niestety tak wyszło. Coraz więcej pojawia się w tej chwili kanałów. Muszę tutaj obserwować te spławiki. Coraz więcej pojawia się kanałów, gdzie faceci dojrzali w moim wieku, po rozwodach i tak dalej, teraz uświadamiają ludzi, czego nie robić, jak postępować, ponieważ nauczyli się na własnych doświadczeniach, sparzyli tyłek i teraz uświadamiają innych, żeby nie popełniali tych błędów. Ja mogę śmiało powiedzieć, że chyba pomimo tego, że uganiałem się kiedyś za tymi pannami, gdzieś zatrzymałem tą swoją świadomość i po prostu nie dałem się wpakować w tarapaty. Nie dałem się wpakować w tarapaty, dlatego teraz jestem bezdzietnym kawalerem, ponieważ potrafiłem, jak to mówią, te flagi zauważyć, które są alarmujące, a inni po prostu tego nie zauważali. Wpakowali się, zmoczyli tyłek, mieli nauczkę, a teraz was nauczają, ponieważ oni doświadczyli tego na własnych błędach. Ja na szczęście tych błędów uniknąłem. Widocznie, pomimo wszystko, nie myślałem tylko tą mniejszą głową, ale tą większą przy tym wszystkim, słuchajcie, też byłem ostrożny, no i mi się fuksnęło. Były kiedyś takie czasy, kiedy naprawdę myślałem o tym, że fajnie by było mieć jakiegoś bobasa, ale potem zaczęło się między nami psuć. Już mi ochota odeszła, później kolejna i kolejna, no i wyszło jak wyszło. Ale powiem wam, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ kogoś bardzo dobrze znam i ten ktoś ma trójkę dzieci, każde dziecko z inną kobietą. Tak. Praktycznie jedno po drugim w niewielkim odstępie. W ogóle jest po czterech rozwodach. <laughs> No. No i tak wyszło, że prawie do sześćdziesiątego roku życia Płacił jeszcze, słuchajcie, alimenty. Był taki moment, kiedy płacił potrójnie, słuchajcie, na całą trójkę. I co jest najlepsze z tego, że w tej chwili ma kontakt tylko z jednym dzieckiem, z jego córką, z pozostałymi wcale. No i słuchajcie, całe życie chłop płacił na trójkę. Ktoś powie, no widocznie miał na tyle. No właśnie o to chodzi, że sam żył skromnie, płacił cały czas na te dzieci, a teraz ma tylko z jednym dzieckiem kontakt. Oczywiście nie rozwiedli się od razu, ktoś powie. No tak, ale utrzymanie też kosztowało, a kiedy się rozeszli, musiał płacić na te wszystkie swoje dzieci. I teraz sobie policzcie. Nie wiem, ile wychodzą teraz średnio alimenty miesięcznie. Liczmy, że osiemset złotych. osiemset złotych razy dwanaście miesięcy to jest dziewięć tysięcy sześćset, zaokrąglimy do dyszki. Razy trzy co roku to jest trzydzieści tysięcy złotych, słuchajcie, rocznie. Praktycznie każde z jego dzieci poszło na studia. Dwójka skończyła te studia, jedno chyba zaliczyło trzeci rok, czy tam startowało na jedne studia, drugie, trzecie, aż w końcu się poddał i powiedział, że studiować nie będzie, ale próby były, więc dopóki się uczył, musiał też bulić. To teraz sobie pomnóżmy. trzydzieści tysięcy rocznie, tak, na trójkę, razy dwadzieścia pięć lat, to jest siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. No dobra, odjąć te dwa lata, bo tamten jeden nie skończył, zakończył edukację, więc wychodzi siedemset trzydzieści tysięcy złotych na same opłaty podstawowe, ale wiadomo, że jako ojciec też, kiedy były urodziny, prezenty, wysyłał kaskę, kupował jakieś rzeczy i tak dalej, więc myślę, że jakby to wszystko zaokrąglić, to spokojnie te osiemset tysięcy złotych poszło. No i teraz ma kontakt, słuchajcie, tylko ze swoją córką. No, do czego by to porównać? To tak jakbyście poszli sobie, nie wiem, do salonu Mercedesa, wzięli najnowszego A M G za osiemset tysięcy złotych Płacili raty za ten samochód, ale nigdy go nie odebrali z salonu i nigdy nim nie jeździli. Tak bym to porównał, ponieważ on płacił całe swoje życie, a pomimo tego, słuchajcie, z tymi wszystkimi swoimi dziećmi kontaktu nie ma. No, takie opowiadanie, panowie i panie, dlatego naprawdę jestem zadowolony z tego, że już ten etap mam za sobą, chociaż był to fajny okres w moim życiu. No ale słuchajcie, było to w pewnym momencie już męczące. Te poszukiwania, te sprawdzania, te umawiania, te ściemniania, udawania i tak dalej, żeby jakąś tam, wiecie, zaciągnąć do wyrka. Na szczęście mam już ten etap za sobą. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że było coś widać, że było coś słychać. Piszcie komentarze, co o tym wszystkim myślicie. Myślę, że to przychodzi po prostu, słuchajcie, z wiekiem. To już nie jest tak, że popatrzysz, już masz ochotę. Musi się coś więcej zadziać, zaiskrzyć. Pozdro.